ona obchodzi. Mówię wyraźnie, jak w teatrze. Co się stało? Jest ciężko ranna. Miała wypadek. Może umrzeć. To ona jest wszystkiemu winna. To przez nią Cecilia miała wypadek i może umrzeć. Jaka ona kto taki? Mariciu. Skąd wiesz? Z gazety. Nie czytałaś? Piszą, że miała groźny wypadek i jest ciężko ranna. Podają nazwisko. Cecilia Velarde. Żona sędziego. Widzisz? Nie. Lekarze nie dają jej szans. Może umrzeć. Czy to przeze mnie? Mariciuj? Nie rozumiem. Cecilia jechała do teatru Principal zobaczyć się z Mariciuj. Mariciuj w teatrze Principal? Ma tam próby sztuki, w której będzie grać. Cecilia pojechała wyznać jej prawdę, ale Maricuj nie chciała słuchać. Mimo to, Cecilia postanowiła tam wrócić. Wtedy zdarzył się wypadek. tu jest ten Mówi pan o mojej byłej żonie? Tak. Występuje w teatrze Principal. To wszystko jej wina. Jeśli Cecilia umrze, Mariciu będzie ją miała na sumieniu. Czy ja Nie, nie Rossio. Na pewno zaraz się nie przebudzę. To jada, nie sen. Nie mógłbym jeszcze wygrać konkursu tańca, ale może wkrótce. Vicente. Przepraszam, nie szkodzi. 没破绽。No Kupiłam tę samą gazetę co ojciec Anselmo. Biedna kobieta. Tak. Co z tobą? Nie strasz mnie. Nic mnie nie jest. Usiądźmy, nie forsuj się. Jesteś zmęczony, prawda? Trochę, ale nie było tak źle. Jasne, że nie. Jak to się stało? Nie mogę uwierzyć. Jak ci się udało? Walczyłem, by móc odzyskać twoje serce. Nigdy nie przestałam cię kochać. Wiem, słyszałem. Ale strach, że cię utracę, zmusił mnie do działania. Myślałam, że nie wyzdrowiejesz. Zrobiłbym wszystko, żeby cię nie stracić. Chciałbym się pożegnać. Ja. nic nie mów. Wiem, że przegrałem. Życzę wam szczęścia. Adiós. Żegnaj. Dziękuję ci za wszystko. Vicente, kochanie. Dobrze zobaczyć Rosio i Vicenta znowu razem On wraca do zdrowia Vicente ma siłę woli Gdybym ja nie był taki słaby Ale coś nas różni Oni mają przed sobą całe życie A ja wkrótce odejdę Ja wkrótce odejdę nie mów tak. Polepszy ci się. Nie kłam. Proszę tylko, żebyś kochała mnie do końca. Jak się czuje ta ranna kobieta? Jej stan jest krytyczny. Kiedy wróciłem, ciebie jeszcze nie było. Zjadłeś kolację? Tak. Wołęcając się po mieście, wpadłem coś zjeść. To Co absurd, żywić nadzieję, że spotkam Lilię na ulicy. Ale nie widzę innego wyjścia. Ty masz nadzieję, ale nie możesz odnaleźć Lilii. A ja, choć straciłem nadzieję, odnalazłem Mariciuj. Naprawdę? Szukałeś jej? To był przypadek. Teraz wiem, gdzie jest. Jutro mógłbym pójść z nią porozmawiać. Masz szczęście. Zazdroszczę ci. Nie ma czego. To, co nazywasz szczęściem, jest dla mnie udręką. Co z małym? Zasnął. Jakie wyrozumiałe dziecko. Przez chwilę możemy być sami. Dziękuję, że ująłeś się za mną. Nie musisz. Spławiłeś Amadora, mówiąc o ślubie i usynowieniu małego. I ja naprawdę tego chcę. Wiesz, że to niemożliwe. dlaczego? Nie muszę ci mówić. Ale doceniam twój gest. Aby odniósł skutek. Nasze przypadki są różne. Coś mi mówi, że jutro odnajdę Lilię Ale dlaczego tak się przejmujesz stanem tamtej kobiety? To krewna? Jest matką Mariciu. Właśnie jechała do niej do teatru. Mariciuj została aktorką. Naprawdę? Twoja była żona? Już po naszym rozstaniu występowała w telewizji. Balbina wspomniała też o pannie Estefanii, ale nie zrozumiałem, kim ona jest. Estefania podaje się za córkę Belardów, ale jest nią Mariciuj. Adoptowali tę Stefanie? Coś w tym rodzaju. Marićuj nie zna prawdy. Poza tym, kiedy mieszkała u Belardów, doszło do poważnego nieporozumienia i nie chce o nich nawet słyszeć. Aż tak? To nie był pierwszy konflikt po licznych płótniach i spięciach Mariciu musiała odejść a może ty byłeś ich przyczyną owszem to przeze mnie spotkało Mariciu wiele przykrości nie wiedziałem, że jesteś uwodzicielem Ależ nie, nie igram z uczuciami. Balbina sugerowała, że coś cię łączyło ze Stefanią.